Dzień dobry, cześć, szczęść Boże. Kolejną cechą Pana Boga, o której mówi nasze wyznanie wiary, jest to, że jest On wszechmocny. I Biblia bardzo często to podkreśla, że On jest Panem zastępów, że na Jego usługach są wojska niebieskie, że On zmienia suchą pustynię w źródła wód, a źródła wód w suchą pustynię, że bezdzietnej daje mnóstwo dzieci, a tej, która miała tych dzieci mnóstwo, je zabiera. Że ta Jego wszechmoc jest zdolnością do kształtowania rzeczywistości w taki sposób, w jaki Pan Bóg chce, w jaki sposób zamierza, w jaki sposób mu się podoba. I teraz to jest bardzo ważne, że ta Jego wszechmoc to nie jest taka zdolność do, taka kapryśność, jaką mają chociażby dzisiejsi bogacze, że zamarzę sobie, to, że dzisiaj zjem kolację w Paryżu, więc wsiadam w samolot i tam jadę. Albo że mam taki kaprys, że chcę mieć najnowszy model telefonu, bo nowy jest już, nie wiem, przestarzały, więc sobie natychmiast idę i to chcę, i to kupuję. To właśnie ta wszechmoc i ta zdolność Pana Boga do kształtowania rzeczywistości to nie są kaprysy. To nie jest na zasadzie zachcianek. Tylko ta jego wszechmoc jest podporządkowana mądrości, jest podporządkowana miłości. I to można by było porównać chociażby do rolnika. W Biblii jest mnóstwo takich odniesień do uprawy roli czy do hodowli zwierząt. I rolnik ma siłę do tego, żeby zebrać plon, tylko że on wybiera właściwy moment, kiedy ma to zrobić. Nie? I to samo z Panem Bogiem. Jego wszechmoc to nie są kaprysy na to, kiedy ma zebrać zboże, tylko on czeka na dobry moment, kiedy ma tej siły, tej swojej wszechmocy użyć, żeby osiągnąć zamierzony przez siebie efekt. Efekt naszego zbawienia. Bo po to Pan Bóg używa wszechmocy, żeby nas zbawić. I pamiętam, że jak byliśmy w liceum i ten temat wszechmocy Pana Boga na katechezie omawialiśmy, to jeden kolega wynalazł taki paradoks, teoretycznie mówiący o tym, że Pan Bóg jest bezsilny. Że skoro Pan Bóg jest wszechmocny, to musiałby być w stanie stworzyć kamień, którego nie byłby w stanie unieść. Nie? No i właśnie takie zapętlenie, że skoro wszechmocny, to musi być w stanie zrobić coś, co przekracza jego możliwości podniesienia. I znów, że skoro to przekracza jego możliwości, żeby ten kamień podniósł, to wówczas musi, to znaczy, że on nie jest wszechmocny, że jest bezsilny. Takie zapętlenie.
A tak naprawdę to jest w ogóle fenomenalne w Panu Bogu, że On stworzył taki kamień, którego nie jest w stanie unieść. To jesteśmy my, jako ludzie. Bo jest jedna rzecz, której Pan Bóg nie jest w stanie zrobić i to pokazuje właśnie, że Jego wszechmoc jest podporządkowana miłości. Pan Bóg nie jest w stanie złamać naszej woli. Ta Jego miłość, Jego szacunek, ogromny, ogromny szacunek do naszej wolności sprawia, że On szanuje każdą naszą decyzję, jeśli jest nawet ona związana z tym, że my się od Niego odwracamy. Każdą decyzję Judasza uszanował, nawet tą, że wydał go pocałunkiem, a ciągle mówił do niego przyjacielu. I myślę sobie, że to jest tak naprawdę kolejny wymiar wszechmocy Pana Boga, nie Jego bezsilności, ale ten Jego ogromny szacunek do naszej wolnej woli, bo myślę sobie, że trzeba mieć w sobie niesamowicie wielką siłę, ogromną siłę, by kochać nawet tych, którzy się od Niego odwracają. I to jest ciekawe, że Pan Bóg jest w stanie, no właśnie, nie złamać wolę człowieka, ale do tego stopnia okazywać miłość, że człowiek sam tę wolę zmieni. Jest w stanie odmienić serce człowieka, tylko nie łamiąc jego wolę, ale okazując miłość. To chociażby przecież wydarzyło się na krzyżu. W momencie, kiedy jeden z łotrów wyznał wiarę, przestępca wyznał wiarę. W momencie, kiedy ten rzymski setnik, któremu tradycja nadała imię bodajże Longinus, wyznał pod krzyżem wiarę, że ten prawdziwie był człowiekiem sprawiedliwym, ten był synem Boga. Nie? Bóg jest wszechmocny, ale nie w naszych ludzkich kategoriach myślenia, nie w kategoriach łamania czyjejś woli, używania przemocy, nie w kategoriach kaprysu, ale w takich kategoriach, że ostatecznie On kocha, nie przestaje kochać i ta Jego miłość zmienia świat. Jego wszechmoc zmienia świat. Tylko we właściwym czasie. Nie wtedy, kiedy nam się zamarzy, ale wtedy, kiedy On w swojej mądrości uzna to za dobry moment. Szczęść Boże, do zobaczenia. Pa!